Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Dzisiaj chciałbym Wam zaśpiewać i trochę opowiedzieć o hymnie Kongresu Eucharystycznego Diecezji Gliwickiej. Jak wiecie, Sadów, parafia Świętego Józefa należą do tej diecezji i mamy kongres o Eucharystii, więc na ten kongres został stworzony hymn, który skomponował ksiądz Adam Kozak, który jest naszym muzycznym szefem. Powiem, hymn mi się osobiście bardzo, bardzo, bardzo podoba. Zresztą jak usłyszycie, to zrozumiecie, dlaczego jest taki, no właśnie, dlaczego tak bardzo mi się podoba. Dlaczego jest taki szczególny. Mamy zestaw refrenowo-zwrotkowy w nawiązaniu do kilku hymnów, właściwie dwóch, które ksiądz Adam nam wskazał, spotykając się z nami regionalnie. Nie wiem, jak tam w waszych diecezjach jest, czy wasi przełożeni spotykają się z wami co jakiś czas, żeby pogadać i zobaczyć, jakie są sprawy danego regionu, bo mimo tego, że diecezja gliwicka jest małą diecezją, to jednak odległości są dość spore od centrum, także nasz szef jeździ do nas i prowadzi bardzo dobre spotkania. Warto na nie przychodzić. Także nawiązanie do jakich hymnów, wróćmy do tego. Jest Adoro te devote. Ja jestem z wami, mówi Pan, adoro te devote, latens deitas, latens deitas. Tak, i drugie jest Panie dobry jak chleb, bo On do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tam się tak to kończy, a tu jest bo On bez końca kocha nas. O, w ten sposób. Nie chcecie słyszeć tego, co wyciąłem. Także te dwa hymny są tutaj jakby inspiracją. Do tego jest tekst, który jest wykorzystany w zwrotkach jednego z ojców Kościoła, który oczywiście pisał po łacinie, więc ksiądz Adam przełożył to na język polski i tak to dopasował polskim słownictwem, żeby to było, wiecie, w miarę takie równe, symetryczne, żeby dało się z tego zrobić tekst pod zwrotki. Refren jest na 4/4, zwrotka na 3/4, to też jest związane z tym, jak jest tekst napisany, bo nie dało się na 4/4, podobno ksiądz Adam tak wolał, więc z kompozytorem tu nie ma co dyskutować, tylko podziwiać i ochy, achy. Ewentualnie, no na tym etapie już nic nie dopowiemy, ewentualnie można powiedzieć, żeby z tej swojej szuflady jeszcze coś wydobył na światło dzienne i nam przedstawił, bo myślę, że takie konstrukcje muzyczno-słowne warto w czasie liturgii stosować. Starczy już tego wstępu. Zaśpiewajmy, posłuchajcie, jak to brzmi.
Ja jestem z wami, mówi Pan, w eucharystycznym chlebie dan. Ja jestem z wami, pójdźmy wraz, bo On bez końca kocha nas. Przystępujcie, pożywajcie, ja tu na was czekam. W moim ciele, które mogą aniołowie z nieba adorować i uwielbiać wobec Jego blasku. Nie wpatrywać się, lecz korzyć, ja napełniam łaską. Ja jestem z wami, mówi Pan, w eucharystycznym chlebie dan. Ja jestem z wami, pójdźmy wraz, bo On bez końca kocha nas. To chleb Boży, który dałem, gdyż miłuje ludzi. Święte świętych, co uświęca, w niebie podziw budzi. Przystępujcie i przyjmujcie, dzielcie mnie na części. Chcę świat zbawić i nakarmić, dobrem mym napełnić. Ja jestem z wami, mówi Pan, w eucharystycznym chlebie dan. Ja jestem z wami, pójdźmy wraz, bo On bez końca kocha nas. Dla zbawienia tego świata stałem się pokarmem, chlebem, który syci ludzi w zupełności Więc uczniowie, pragnę spocząć w sercach waszych żywy. Oto jestem tutaj dla was, oto ja prawdziwy. Ja jestem z wami, mówi Pan, w eucharystycznym chlebie dan. Ja jestem z wami, pójdźmy wraz, bo On bez końca kocha nas. Tak, najważniejsze na koniec. Człowiek już zmanieryzowany jest. Trzeba z tym walczyć. Pamiętajcie, nie grajcie zawsze tak samo, bo to potem i nam przeszkadza, i jest takie dołujące trochę, ojejku, znowu tak samo, nie umiem inaczej. Trzeba ćwiczyć, trzeba się rozwijać, bo można... Bo On bez końca kocha. No i właśnie. Nas. I prosto, tonika. No i super. No i im prościej, tym lepiej według mnie. Owszem, przy 15 zwrotce można tam nakaszanić trochę, zamieszać tym żurem i powyciągać tą marchewkę z dna, ale myślę, że zwykły, standardowy rosołek, taki z kilkoma tłustymi oczkami, to jest coś, co każdy z nas powinien ludziom podawać, a myślę, że każdy taką zupę lubi. No, mamy taki hymn. W Niedzielę Palmową rozpoczynamy, więc do Niedzieli Palmowej 2024 roku każdy organista diecezji gliwickiej winien jest nauczyć swoich parafian, swoją wspólnotę tego hymnu, tak aby przy każdej innej okazji, kiedy diecezjanie będą się spotykać, można było ten hymn zagrać, zaśpiewać i ludzie, którzy przyjdą na Eucharystię, wiedzieli, co to jest, z czym się to je i ze smakiem współuczestniczyli, współtworzyli tą Eucharystię, która jest tutaj opisywana bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Także dzięki za uwagę. Pod filmem jest link tylko i wyłącznie do samego hymnu, bez mojego gadania, które teraz jest.
Jeśli ktoś by chciał oczywiście sobie gdzieś tam to nucić, powtarzać, uczyć się. Nuty są na stronie diecezjalnej też, pod filmem są linki, można kliknąć, można pobrać wersję z prymką, wersję w C-dur, bo ja grałem teraz w C-dur, wygodniej się śpiewa. Jeśli ktoś lubi troszeczkę wyżej, to też jest w D-dur, jest opracowanie na chór, także do wyboru, do koloru, różnie przyprawiona ta sama zupa do zjedzenia jak najpiękniej, jak najsmaczniej jest dostępna. Zupełnie za darmo. Tak jak Pan Jezus.